To jest mój pierwszy vlogmas w życiu. Zapraszam Was na przepis świąteczny. Dziękuję bardzo, że jesteście i miłego oglądania. Piernik staropolski dojrzewający. Pokażę Wam pierwszą część, jak przygotować ciasto. Więc tak, do przygotowania będzie nam potrzebny kilogram mąki, jedna kostka masła, trzy jajka, jedna i pół szklanki miodu, jedna i pół szklanki cukru, pół szklanki mleka. Będą nam potrzebne trzy łyżki posiekanych e, orzechów, trzy łyżki przyprawy korzennej i trzy łyżki sody oczyszczonej, szczypta soli. Oczywiście ja mam szklankę o pojemności dwieście mililitrów. No i co? I zabieramy się do przygotowania. Najpierw rozpuszczę masło z miodem, z cukrem i to zagotuję. Masło musi, masło musi nam się roztopić, a później dodamy cukier i miód i to wszystko zagotujemy. Teraz wsypuję cukier i zaraz miód. Półtorej szklanki cukru i półtorej szklanki miodu. I teraz musimy doprowadzić do wrzenia i to wszystko musi nam się ładnie połączyć, zagotować i tą masę musimy ostudzić. Pamiętajmy, że ciągle musimy mieszać. Do mąki wsypujemy nasze przyprawy. Wbijamy jajka. Wsypałam nasze przyprawy korzenne, dam szczyptę soli i wbijamy jajka. Sodę rozpuszczamy w mleku i wlewamy do naszej mąki. Teraz to wszystko zamieszamy łyżką, aż połączą nam się składniki. Naszą masę do mąki i mieszamy. Od razu mówię, że łyżką nie damy rady wyrobić całej tej masy, tego ciasta, więc trzeba ręką zagnieść, no i później wstawiamy do lodówki na dwa tygodnie. Jak już ciasto jest tak dobrze wyrobione i wszystkie składniki się połączyły, wsypujemy nasze orzechy i mieszamy.
I tak wygląda ciasto na piernik dojrzewający staropolski. Takie ciasto przykrywamy ściereczką, wkładamy do lodówki na dwa tygodnie i trzy dni przed świętami pieczemy trzy równe placki w temperaturze sto siedemdziesiąt stopni przez czterdzieści minut.
O, i tak wygląda to ciasto na piernik. Było w lodówce dziewiętnaście dni. Włożyłam go drugiego grudnia. Jest, dzisiaj jest dwudziesty pierwszy grudzień, sobota, więc zabieram.
Powiem Wam jedno. Zrobiłam piernik staropolski dojrzewający czternaście dni, ale w sumie trzymałam go do świąt, czyli więcej niż czternaście dni, bo go drugiego grudnia włożyłam, a dzisiaj jest dwudziesty drugi grudzień, ale wczoraj w sobota była dwudziesty pierwszy, piekłam. Czyli też mnie. No i zapraszam do zakupu tej gazetki. Znajdziecie tam dwa wspaniałe przepisy z restauracji, w której pracowałam w Rzymie, czyli e, u rodziny Cialfi. Oni mają trzy restauracje i stamtąd mam te, te dwa przepisy. Tam są przepisy na dwa, dwie rzeczy, na ossobuco i na tiramisu. E, ale już jest nagrane na moim kanale Ossobuco i jest też tiramisu, więc zapraszam serdecznie. A teraz tak, ten właśnie piernik, już widzicie, zobaczcie jaki gruby jest, o, no. Taki piernik, e, przyłożymy sobie taką deseczkę, nie wiem jaką macie deseczkę w domu, ale przykładamy deseczkę. Kładziemy deseczkę, kładziemy coś ciężkiego i takie coś zostawiamy na dwie trzy godziny. To w ten sposób, ale tak czy inaczej ja się do Was przybliżę, ok? Przybliżę się z, was, z tym moim piernikiem, bo to jest naprawdę oczekiwane były przez trzy, trzy tygodnie. Tak wygląda mój piękny. No i co? Życzę Wam wesołych świąt, wszystkiego najlepszego. Zapraszam Was na mój kanał, róbcie tu na dole subskrypcję, Mangiare u Ewki, oglądajcie mnie. Dziękuję Wam, że mnie oglądacie, że coraz więcej Was jest i myślę, że jeszcze będzie więcej w mojej kuchni włoskiej. W tej chwili